Za każdym razem, kiedy Twoje samopoczucie w jakikolwiek sposób się zmienia, kiedy ktoś mówi coś o Tobie, i tutaj niezależnie czy ktoś mówi coś pozytywnego, czy negatywnego, to nie ma znaczenia. Jeżeli cokolwiek się w Tobie zmienia, to zauważ, że to jest de facto oddawanie kontroli nad swoim ciałem, nad swoim samopoczuciem komuś innemu. Tak to można nazwać. Za każdym razem, kiedy boisz się oceny, kiedy chcesz coś powiedzieć, ale tego nie mówisz, na przykład w towarzystwie, bo boisz się, że to będzie głupie, ktoś cię źle oceni, ktoś cię skrytykuje, może uważasz, że nie masz wiedzy na ten temat, brakuje ci pewności siebie, to znowu poświęcasz siebie, swoje dobre samopoczucie, swoją ekspresję tylko dlatego, że ktoś steruje twoim zachowaniem. Zobaczcie, słowo ekspresja jest bardzo ważne. To jest przeciwieństwo słowa depresja, czyli tłamszenie. Więc za każdym razem, kiedy tłamsisz swoje prawdziwe ja na rzecz tego, co inni mogą o tobie pomyśleć, oddajesz im władzę nad swoim samopoczuciem. I jesteśmy w pewien sposób sterowani jako społeczeństwo tym, że na każdym kroku przypomina nam się, jakie to ważne, żeby inni nas akceptowali, lubili, żeby mieli o nas dobre zdanie. Na tym korzysta cała branża beauty, kosmetyki, na tym korzystają deweloperzy, bo chcemy mieć ładny, ładny dom, dobry samochód, żeby móc się pochwalić i tak dalej, i tak dalej. Cały marketing na tym polega, żeby sterować trochę nami, żebyśmy cały czas zastanawiali się, kto co o nas pomyśli. Więc jak się z tego uwolnić? Bo jest to duży problem, bo w momencie, kiedy oddajesz cały czas władzę komuś innemu, to nie żyjesz po swojemu, to cały czas jesteś stłamszony. I słuchajcie, tutaj jest banalna zasada, absolutnie prosta, fundamentalna, którą pojąłem już dawno temu, dlatego mogę żyć na swoich zasadach, mogę nagrywać filmiki na YouTube'a i totalnie się nie przejmować różnymi hejtami, różnymi opiniami, co ja to nie powinienem w życiu robić, bo ja doskonale wiem, co robić. I jak się tym nie przejmować? Otóż musisz sobie uświadomić, że ludzie nigdy nie mówią o tobie. Zawsze mówią o samym sobie. I im bardziej sobie to uświadomisz, im więcej sytuacji zauważysz, tym będziesz bardziej wolny. Jak to działa? No na przykład chcesz gdzieś pojechać do jakiegoś kraju, coś pozwiedzać, ale ktoś ci mówi, że nie, wiesz co, tam nie jedź, bo to niebezpieczne, to jest ryzykowne i głupie. To ten ktoś nie mówi o twojej tolerancji ryzyka, tylko mówi o swojej tolerancji ryzyka, co on uważa na ten temat.
Jeżeli ktoś krytykuje cię w sposób bezpośredni, przykładowo, powiem z mojego życia. Tomek, kiedyś nagrywałeś tylko o fitnessie i cię szanowałem, teraz jakieś bzdury, kim ty chcesz zostać, jakimś coachem, jakieś absurdy teraz gadasz. Ta osoba mówi tylko i wyłącznie o tym, że ta dziedzina rozwoju, psychologii, duchowości, świadomości totalnie do niej nie przemawia i dla niej jest absurdalna. To nie mówi nic o mnie, bo dla mnie to ma znaczny sens. Natomiast dla tej osoby no, jest to beznadziejnie głupie i ma do tego prawo. Tyle, że ten komentarz mnie nie dotyczy w żaden możliwy sposób. Nawet jeżeli ktoś bezpośrednio mówi, jesteś głupi albo jesteś miękka faja, <laughs> często do facetów, nie powinieneś płakać, powinieneś być facet na przykład. To są standardy tej osoby. Natomiast ty możesz myśleć coś zupełnie innego i możesz uważać, że płacz czy uwalnianie emocji jest czymś ludzkim, czymś, co możemy robić, zamiast dusić to w sobie. Więc to są wszystko projekcje innych osób na ciebie, które są przerzucane na ciebie. I to nie mówi nic o tobie. Ktoś hejtując, przykładowo, mówi tylko i wyłącznie, jak bardzo nienawidzi siebie i świata dookoła. Ktoś, kto jest przepełniony absolutną miłością, współczuciem, samymi pozytywnymi emocjami, ktoś taki nie będzie cię krytykował, czy nie będzie cię obrażał. Można tylko i wyłącznie współczuć, jeżeli ktoś to robi, bo jego świat opiera się na nienawiści i on to po prostu pokazuje na zewnątrz. Więc to nie dotyczy w żaden sposób ciebie. Ja nigdy nie zostałem skrytykowany przez osobę, która by zrobiła więcej, to po pierwsze, która by działała i robiła dużo więcej. Tylko zawsze to jest krytyka ze strony osób, które albo boją się w jakiś sposób działać, więc projektują ten strach i próbują ograniczać tym strachem inne osoby, żeby one czasami nie dotykały jakichś działek, żeby one czegoś nie zrobiły więcej. I to bardzo często pochodzi z uczucia zakompleksienia. Więc to jest prosta zasada lustra, że ludzie mówią o sobie i zauważcie to. Następnym razem, jeżeli ktoś coś powie, co was zaboli, to może być nawet członek waszej rodziny, czy jakiś znajomy, czy ktoś z otoczenia, skrytykuje sposób, w jaki żyjecie, to zauważcie, że oni mówią o swoich standardach, o swoim życiu i coś może być dla nich nie do pomyślenia. Jeżeli chcesz założyć swoją własną firmę, ale ktoś ci mówi, że to głupie, bo na pewno się nie uda, to on mówi o swoich ograniczeniach, a nie o twoich. Taka prosta zasada, a pozwala się totalnie uwolnić od tego, co ktoś może o was pomyśleć. Jeżeli się podobało, taka krótka wstawka, to zostaw łapkę w górę, napisz w komentarzu, jeżeli coś było niezrozumiałe. No i co? Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!